O, mama zostawiła wiadomość.
Miles, w sprawie skradzionych eksponatów. Poszłam na parking policyjny i spisałam z ciężarówki stary numer telefonu. To może być jakiś trop. Spotkamy się w parku przy moim biurze? Stawiam bułę z mięsem i serem.
Każda poszlaka jest dobra. Jeśli nie znajdziemy tej ciężarówki, muzeum będzie musiało się zamknąć. Plus buła z serem zawsze git.
Zapewne już słyszeliście. Mac Gargan Skorpion został zabity i pozbawiony żądła, jakby to było trofeum. Możemy się tylko domyślać, że była to sprawka łowców. Czyżby zrobili to, czego ci bezużyteczni Spider-Mani nie potrafią? Uwalniali nas od zagrożeń? A może to jednak Spider-Man w końcu poszedł po rozum do głowy? Jak dla mnie, mogą się nawzajem pozabijać! Nie zmieniają świata na lepsze. A im mniej takich oszołomów na naszych ulicach, tym lepiej. Kiedy znikną, będziemy mogli wrócić do prostszego życia. Czyż to nie byłaby miła odmiana? Tęsknię za czasami zwyczajnych wiadomości, kiedy mogłem omawiać prawdziwe problemy, takie jak podupadająca gospodarka czy degeneracja młodzieży. Zamiast opowiadać o błaznach w rajtuzach, którzy zamieniają życie zwykłych ludzi w koszmar. Pewnego dnia, ha, pewnego dnia.
Witaj w moim misterium!
Wyciągnijcie mnie!
Taki jest plan!
Zawsze rozglądaj się w obie strony, Spider-Man.
Dobra, Miles, pamiętaj, to wszystko iluzja. Tak jak ten Mysterio. Wow! To już nie jest iluzja. Jak to możliwe?
Może i jestem iluzją, ale ból jest prawdziwy!
Eee, halo? Ta iluzja jest iluzją. Hmm.
Dlaczego pająk przeszedł przez ulicę? Żebym mógł go rozjechać.
Wyciągnijcie mnie!
Taki jest plan!
Zawsze rozglądaj się w obie strony, Spider-Man.
Dobra, Miles, pamiętaj, to wszystko iluzja. Tak jak ten Mysterio. Wow! To już nie jest iluzja. Jak to możliwe?
Dlaczego pająk przeszedł przez ulicę? Żebym mógł go rozjechać. Żadnych pokusów. Spodziewałem się więcej po niesamowitym Spider-Manie.
Tak jest.
Tak miało być!
Ja już... Daj mi chwilę!
Nie musisz się śpieszyć. Nic ci nie grozi.
Dobra, porozmawiajmy o wizerunku. Chcemy zapewnić inwestorów, że nie jesteś już przestępcą.
Odsiedziałem swoje. Czy to nie wystarczy?
Niestety nie. Pomówmy o twoich pobudkach. Co w ogóle sprawiło, że zostałeś Mysterio?
E... Czy to naprawdę konieczne?
Jeżeli chcesz odnieść sukces, to tak.
E... Wydaje mi się, że ego przede wszystkim.
Wszyscy mamy ego, Quentinie.
O, nie takie jak moje.
Dawny superzłoczyńca ma wybujałe ego. No szok.
Jestem mistrzem iluzji! Zagłęb się w tajemnicę!
Wyciągnijcie mnie! Zajmę się tym!
Nie ociągaj się, Spidermanie! Inaczej nigdy nie uciekniesz!
Nie dam się trafić. O, o! Mysterio wrócił!
Nie zdołasz mi się wymknąć!
No i załatwione.
Miałeś to zrobić!
Dzięki, Spider-Manie. Nic ci nie jest. Oddychaj, odpocznij.
Dlaczego nagrywasz, jak jemy obiad?
Uznałam, że fani chętnie poznają was i wasze początki z Quentinem.
W dzieciństwie mieszkaliśmy obok siebie. Czasem bawiliśmy się razem, ale później poszedł do innej szkoły. Był dużo bardziej uzdolniony niż my, zwykłe dzieciaki.
Całkowicie to rozumiem. Czy zawsze był taki straszny i dziwny?
Cole, to... <laughs> To było wredne.
No, nie zrozumcie mnie źle. Jest e, niegroźny, chyba. Ale gdybym tylko mogła, zmieniłabym pracę.
Dobrze, że z nami jesteś. On jest geniuszem. Gdy tylko świat zobaczy nasze dzieła, wszyscy będziemy bardzo, bardzo bogaci.
Betsy zna Beka od dawna, ale w to weszła. Chociaż Cole ma chyba wątpliwości. Hmm. Chyba dostałem wiadomość.
Spider-Man? Tu Betsy. Quentin i Cole właśnie analizują dane, które nam dostarczyłeś. A ja tak sobie myślałam, kiedy misteria będą znów sprawne i bezpieczne, byłoby świetnie, gdyby Spider-Man mógł je polecić. O, oczywiście pro bono. <laughs> Kończy nam się budżet, a Quentin zaczyna się niepokoić. Tak czy siak, to tylko pomysł. Nie musisz odzwaniać. Ech, pa!
Wybacz, Betsy, ale my nie uczestniczymy w kampaniach reklamowych. Przemyśl jeszcze ten biznesplan.
Ło, ojej, hej, przepraszam! Maska wykryła skrytkę Prowlera w pobliżu. Tam jest. Bez problemu to przesunę. Sieć utrzyma koło w miejscu.
Cześć, Miles. Dostałem powiadomienie ze skrytki przy starym mieszkaniu.
Mieszkałeś w tym penthouse'ie?
Na początku działalności jako Prowler, kiedy robiłem dla Fiska.
Fisk?
Tak, wiem. Do dziś pamiętam, jak dostałem klucze. I tak bardzo chciałem zaimponować mojemu starszemu bratu. Ale było mu wstyd, bo wiedział, skąd je mam.
Cokolwiek wtedy czuł, tata zawsze cię kochał.
Wielkie dzięki, chłopcze. Może kiedyś w to uwierzę.
Wciąż nie wiem wielu rzeczy o wujku Aaronie i tacie. Ciekawe, jakie jeszcze mieli przygody. Wujek jest na emeryturze, ale spodobałby mu się.
Hej, słuchaj tego. Wygląda na to, że ktoś obcy łączy się z tymi podrabianymi Spider-Botami.
W sensie, że ktoś je namierza?
Właśnie. Tylko nie wiem kto. Znajdź kolejne, jeśli dasz radę. Potrzebuję jak najwięcej danych.
Brawo, Ganki. Jesteśmy o krok bliżej rozwiązania zagadki. Jest git.
Czy to... Rany, nie byłem tam od lat. Kiedy pracowaliśmy w starym biurze Bugle, chowaliśmy się tam, ilekroć Johna miał wybuchnąć. <laughs> Przy tym barze dokończyłem wiele artykułów. <coughs> No i wypiłem sporo drinków.
Dobra.
Hej, Miles, jak leci?
Hej, dobrze cię widzieć. Rety, nie wierzę, że pan Atlas będzie tu u nas w B V. Jeżeli spodoba mu się moje brzmienie, może nawet dostanę stypendium.
Hej, Miles! Tutaj!
Hej.
O, dotarłeś.
Dzięki.
Chcę z nim pogadać o tym programie fizyki komputerowej.
Dostaliśmy pani zgłoszenie o zaginionej osobie. Co się stało?
W tym problem. Nie wiemy. Poszła po coś do auta i puf, nie wróciła.
Słyszałem dwa słowa, zaginiona i osoba, więc pewnie tak.
Śmiało. Zajmiemy ci miejsce.
Dzięki. Muszę dogonić dyrektorkę. Może czegoś się dowiem.
Czy ma pani coś, co do niej należy?
Tak, zostawiła telefon.
Odblokowany? Przychodziły jakieś wiadomości albo połączenia?
Jedziemy.
Tylko powiadomienia z opaski sportowej. Liczy jej kroki, gdziekolwiek jest. Uczniowie uwielbiają panią Ferguson. Oby była cała. Proszę ją znaleźć.
Postaramy się.
Pani Ferguson zniknęła? O nie. Nadal ma przy sobie opaskę sportową. Może mógłbym namierzyć jej sygnał? No dobra. Zobaczmy, gdzie jest ta opaska. Ostatnia lokalizacja... Dawson Harbor.
Rozmowa z Heidi Cooper z zamianą tekstu na mowę. Miles, pan Atlas już jest. Kiedy będziesz?
Najpierw znajdę panią Ferguson. Niedługo tam będę.
Właśnie rozdaję podania o stypendium.
Eee, weźmiesz też dla mnie?
Zrobię coś lepszego. Wysłałam ci link.
Dzięki.
Powodzenia i pośpiesz się.
Siema, Miles.
Co tam, Ganke? Coś pilnego?
O tak, jest ze mną pan Atlas. Powiedziałem mu, że nie przyszedłeś na targi, bo kolidują z twoim y, wolontariatem, więc chcę porozmawiać przez telefon. Masz chwilę?
Dzięki, Ganke, ale to raczej nie jest najlepsza pora.
Mam go na linii, panie Atlas. Wiem, że śpieszy się pan na samolot.
Ganke!
Cześć, Miles?
E, tak. Dzień dobry.
Szepczesz. Dzwonię nie w porę?
E, nie. Wszystko w porządku. Damy radę.
Świetnie. Podobno jesteś zainteresowany technologią muzyczną. No, to opowiedz mi o sobie. Jakie masz hobby?
Hobby? E, zajmowałem się produkcją muzyki, ale ostatnio trudno mi znaleźć czas.
Ganke puścił mi twoje kompozycje. Są niezłe. Zwłaszcza utwór Rozbujany. Co cię zainspirowało?
E, już mówię. Któregoś dnia tak się bujałem i rozmyślałem, no i tak jakoś samo wyszło.
Ciekawe. A powiedz mi, co jest dla ciebie ważne w życiu?
Pomaganie ludziom w potrzebie, odpowiedzialność, uczciwość, bycie oparciem dla innych.
Bardzo ciekawe. I na koniec. Dlaczego powinniśmy cię przyjąć do naszej szkoły?
Bo się nie poddaję. No i staram się postępować właściwie. Nie zawiodę was.
Fascynujące. Dobrze, Miles. Dziękuję za rozmowę. To już będzie wszystko.
Dziękuję. E, podać panu e-mail na wszelki wypadek, czy... To mogło pójść lepiej. Może zdążę jeszcze wrócić do szkoły i pogadać z panem Atlasem. I wszystko wyjaśnić.
No dobra, skoro mamy ich już z głowy, zobaczmy, dokąd prowadzi ten sygnał.
Pracowałam dla Rand Corporation, nie Oscorp. Skąd miałabym wiedzieć, wiedzieć o S trzydzieści pięć?
Tam jest. Ta szyba wygląda na kruchą.
Taki sam sześcioelementowy zamek. Pomóż nam go otworzyć.
Nic mi nie jest, ale co to są za ludzie? Skąd wiedzą, że pracuję dla Rand?
Pora zdeptać im robala. Już po tobie, Spider-Man, ona jest nasza.
Przez ciebie zawalimy akcję, pajacu.
Wasza akcja to zwykłe porwanie! Jak niby miałem to zignorować?
Niewiarygodne. Pokonałeś ich całkiem sam?
Taka już moja praca. Gotowa?
Czy ty zamierzasz wziąć mnie na ręce?
Jasne, już to kiedyś robiłem.
Mimo wszystko proszę o zapewnienie, że jeśli na ciebie zwymiotuję, to mnie nie pozwiesz.
Dobrze, zapewniam panią. Tylko niech mnie pani uprzedzi.
Dzięki Spider-Manowi nasza ukochana nauczycielka, pani Ferguson, wróciła do nas cała i zdrowa. W dowód wdzięczności mam zaszczyt ogłosić Spidermana oficjalnym bohaterem Brooklyn Visions. Jesteś tu zawsze mile widziany, Spider-Manie.
Dzięki.
A teraz na dziedziniec czeka nas demonstracja i pokaz robotów.
Mało czasu.
Cześć, Miles. Doceniam twoją determinację, ale wiem, że byłeś zajęty czymś innym. Pan Sinclair bardzo mi cię zachwalał, dyrektor Evans też. Więc zróbmy to porządnie. Spotkajmy się na kampusie. Osobiście.
W apce jest kilka zgłoszeń z kampusu B V. Pomyślałem, że do ciebie zadzwonię.
Kurde, sam nie dam rady.